Ho, ho, ojojoj. Święta, już za dwa miesiące, a na świecie tyle dzieci chce być obdarowane. Mikołaj nie da rady.
Może rozwiązanie pomogą znaleźć wychowankowie placówki wsparcia dziennego z Wałbrzycha.
Nazywam się Daria, chciałabym dostać prezent od Mikołaja. Wiem, że za bardzo nie ma czasu, więc proszę, żeby przywiózł prezent kurier.
Świąteczne dni, magiczna jest miłości moc. Gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas.
Nazywam się Diana i bym chciała dostać prezent od kuriera i, ba, i, ba, i bardzo czekałam i byłam bardzo grzeczna.
I czekam na kuriera bardzo, bardzo długo i bym chciała dostać prezent.
Na imię? Oliwier.
Ile masz lat?
Mm, pięć.
Na co czekasz?
Na prezent od świętego Mikołaja.
Byłeś grzeczny?
Tak. Byłem bardzo grzeczny, mam sześć lat, nazywam się Kamil, byłem bardzo grzeczny, czekam na kuriera.
Cały świat się nagle zmienia. Domy tulą się do gwiazd.
Zapraszamy Quriera z Fundacji Przyjaciółka. Czekamy.
Dookoła od aniołów biało jest. W dziecięcych oczach lśni świąteczny blask. Świąteczne dni, magiczna jest miłości moc. Gdy dzielimy ją wśród ludzi.